Przepraszam, zestresowałam się.
Wspaniałe! Wyborne.
No bo <laughs> jakby myślę, że to, że Jakub tam wparował i uuu, Sir Piotr już pojechał, to bardzo zmieniło konwencję tego wydarzenia.
Co? Co jeszcze raz?
No jak on wparował i powiedział, Sir Piotr już czeka, znaczy brat Piotr już czeka w kaplicy leśnej.
<laughs>
Nie, bo ja, ja właśnie tak zrozumiałem, że my tam właśnie mamy tam jechać jako, jako całość. Jakby fakt faktem, że ja ostatnio się nie wysypiam, więc może to ma to jakiś związek z tym wszystkim, ale, ale tak to zrozumiałem, że właśnie tak do tego dążymy, żebyśmy tam pojechali jako oficjalnie.
Ja trochę też to tak myślałam, ale dobra.
A nie, no to spoko. Znaczy ja byłem przekonany, że chcecie do tej kaplicy tam do brata Anselma pojechać.
A, że do brata Anselma i potem na przykład przekupić kogoś, kto nam otworzy bramę.
Mhm. Mhm. No dobrze.
Ja, to, ja już wiesz, drugą.
A jak, a jak wam, a jak wam się podobały te trzy sesje?
Super. A czemu, czemu Sir Rory pojechał po Bertrama?
No, żeby go wywieźć z ziem Jagni, żeby odesłać go do domu.
On był w końcu na tym zamku?
Nie.
A to skąd Sir Rory wiedział, że tam jest Bertram?
Czyli to nasze...
Co?
Bo powiedzieliśmy, nie?
Skąd Sir Rory wiedział, że tam jest Bertram?
No jak się pojawia trzech giermków jednego rycerza w zamku, to można wydedukować, że ten rycerz gdzieś pewnie powinien być w okolicy.
Okay.
A my sobie dorobiliśmy do tego taką cudowną historię, jak e, rasowe nastolatki.
Tak. W ogóle to było super, bo to jest taka teenage drama w, kurde, w, w średniowieczu. Super.
A ty, Zuza, co, zestresowana jesteś jeszcze?
Tak. <laughs> Nie, mi się generalnie podoba to, to właśnie taki dramat tego, że już coś wymyśliliśmy, już mamy po prostu dowalony plan, po łebkach zrobiony, ale jest plan, nie? I nagle
Super.
wszystko poszło się.
Ale to wy mieliście takie rzuty, ja nic na to nie poradzę, bo ja myślałem szczerze, że tam ze trzy razy wam ten plan już wyjdzie, a wy <laughs> sabotowaliście go.
Tak.
Ten pomy- ten plan był... Mm, złoto, złoto.
Nie no, plan był wspaniały, no.
Tylko, tylko cały czas, wiecie co, tak pcha, pchając ten plan jakby miałam takie z tyłu głowy, jeju, tam ten Sir Rory gdzieś tam batuje tego naszego Bertrama biednego, on nie wie, co się
Mhm.
To są rycerze, no ziomuś.
dzieje, bo jest... No ja nie wiem, no oni są źli. Ale wszystko skończyło się dobrze.
Ale Redlockowi się podoba, to może słuchaczom też się spodoba, no.
Miejmy nadzieję. <laughs> Wspaniałe to było, bardzo mi się podobało.